Są tu, widzę.
Na mnie trzech. Czekaj, to jest e, podwójne miecze. No teoretycznie można ich najebać, jak ma być szczery. Będzie ciężko, bo to ty musisz ogarnąć, ale...
No tego się boję, wiesz?
<laughs> Oj, oj.
Żeby się nie spierdoliło.
Uważaj, uważaj. Jedź, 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 już nie zawracaj.
No chyba mnie zdejmą.
Dobra, siadam. Spróbuj, dbaj o siebie.
Dobra. Staram się.
O kurwa, spulowali kobrę, ty.
Wariaty.
Ja chyba zginę.
Chuj z tego, co ich się tyle nie wróciło.
Ale ta kobra, ale ta kobra, kurwa, działa, ty. <laughs> No, zajebałem.
Zajebała ci?
<laughs>
Pierdolę.